Dzień dobry. To wcale nie jest tak, że tylko ludzie niewierzący nie rozumieją chrześcijaństwa. To jest też tak, że od początku chrześcijaństwa również chrześcijanie, ci, którzy za Jezusem przynajmniej w nominalnie idą, nie rozumieją, o co tu chodzi. Dzisiaj czytamy u świętego Pawła w liście do Galatów, kiedy Paweł krzyczy o nierozumni Galaci. W niektórych tłumaczeniach tam jest wprost powiedziane o głupi Galaci. Któż was urzekł, że przez, przed których oczami nakreślono obraz Jezusa ukrzyżowanego? Tego jednego chciałbym się od was dowiedzieć, czy, czy otrzymaliście ducha dzięki uczynkom wymaganym przez prawo, czy z powodu posłuszeństwa wierze? Paweł cały czas walczy o to, żeby chrześcijanie, czyli uczniowie Jezusa, zrozumieli, że nie chodzi o zbawienie przez uczynki prawa, przez wykonywanie prawa Starego Przymierza, tutaj chodzi generalnie o obrzezanie, ale przez uwierzenie, że Pan Jezus nas zbawił przez swoją śmierć i zmartwychwstanie. On to pisze do chrześcijan, on tego nie pisze do pogan, nie pisze tego do ludzi, którzy y, y, są poza chrześcijaństwem, są nieochrzczeni, nie są uczniami Jezusa. Bardzo podobnie pisze, ale tym razem pisze jakby o ludziach poza Kościołem, pisze w liście do Koryntian, bo pisze tak: my głosimy Chrystusa ukrzyżowanego, który jest zgorszeniem dla Żydów, a głupstwem dla pogan. Zobaczcie, rzeczywiście tak jest, że ludzie spoza Kościoła, ludzie, którzy nie znają Chrystusa, nie mają z Nim relacji, uważają, że to, jak my myślimy, jak żyjemy, czy próbujemy żyć, jest głupstwem. Ale jakby jest to zrozumiałe, no bo nie znają Jezusa. Żydzi y, będą zgorszeni Chrystusem, no bo Chrystus co pokazał? Że przymierze Starego Prawa musi zostać wypełnione i y, jakby objawione na nowo właśnie w Nim poprzez to, że Bóg nas zbawia przez łaskę. Y, I jak te dwie grupy są jeszcze zrozumiane z perspektywy chrześcijanina, bo jeśli nie mam relacji z Jezusem, to go kompletnie nie rozumiem, tak dzisiaj Paweł mówi, że my w Kościele też mamy z tym problem. No i co się dzieje? Mamy dwa tysiące lat później i zobaczcie, dalej mamy z tym problem. My dalej nie rozumiemy bardzo często w Kościele tego, że jesteśmy zbawieni nie z uczynków, nie z wypełnienia prawa Starego Przymierza, ale z łaski, z tego, że Jezus daje nam łaskę za darmo. Paweł pisze dzisiaj tak: czy jesteście aż tak nierozumni, aż tak głupi, że zacząwszy duchem, chcecie teraz skończyć ciałem? No i co to znaczy zacząć duchem? No właśnie w chrzcie zos-, zos-, zaczęliśmy duchem. Zostaliśmy zanurzeni w śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. To jest ta łaska zbawienia. A potem poprzez y, lata naszego bycia z Jezusem Poprzez lata bycia chrześcijaninem jesteśmy ludźmi, którzy wracają do starego sposobu myślenia, że ja siebie zbawię przez wypełnianie prawa, przez uczynki, przez to, że będę człowiekiem, który pokaże Panu Bogu, że jest godny zaufania, że jest godny zbawienia. Zobaczcie, co dalej Paweł pisze. Czyż jesteście, czyż tak wielkich rzeczy doznaliście na próżno? Paweł pisze jakby, no, będąc, no, myślę, że on był bardzo wkurzony, to znaczy, że zobaczcie, pokazuje Galatom, że doznaliśmy niesamowitych rzeczy, bo zostaliśmy zbawieni z łaski, dzięki wierze, że uwierzyliśmy w to, że Pan Jezus nas zbawia, a kończymy głupio, bo chcemy wrócić do tego, co było wcześniejsze, co było o wiele trudniejsze, bo żaden człowiek nie był w stanie wykonać i wypełnić prawa na sto procent, czyli zostać zbawionym przez uczynki. I kiedy my poznajemy Chrystusa, idziemy dalej, mówiąc językiem, yy, nie wiem, yy, takim świeckim, zostaliśmy wtajemniczeni w coś bardzo większego. No nie świeckim, to też jest język wiary, bo jesteśmy wtajemniczeni przez sakrament chrztu, Eucharystii, bierzmowania właśnie w, w to, co nazywamy yy, zdarzeniem zbawienia, wydarzeniem zbawienia. Zostaliśmy w to wtajemniczeni, mamy wiedzę, zrobiliśmy krok do przodu, a chcemy się cofać do tyłu, bo się nam wydaje, że łaska to za mało, że trzeba jeszcze Panu Bogu coś pokazać. No nie trzeba. Yy, więc yy, chodzi o to, żebyśmy uwierzyli. To oczywiście yy, wczoraj to już mówiłem, to nie chodzi o to, że takie nonszalanckie, dobra, uwierzyłem sobie w Pana Jezuska, jestem zbawiony, mogę robić co chcę. To jest karykatura chrześcijaństwa, yy, którą czasami ludzie w kościele też próbują ludziom wierzącym wmówić, że ma się, ja się często z tym spotykam, z takim zarzutem, no dobra, hulaj dusza, piekła nie ma, można robić co chce, wystarczy, że sobie uwierzę w Pana Jezusa. No nie, no to jest oczywiście głupota i często czasami aż, aż żal rozmawiać z takimi ludźmi, dyskutować z nimi, no bo jakby zaprze, zaprzeczają temu, w co uwierzyli, w co, w czego imię zostaliś, zostaliśmy ochrzczeni. To nie chodzi o to, że sobie odkrywam, że jestem zbawiony z łaski, że wystarczy uwierzyć w Pana Jezuska. Teraz oczywiście się naśmiewam i już wszystko jest okej. No nie. Właśnie dzięki temu, że uwierzyłem w Pana Jezusa, że żyję z łaski, że wiem, że jestem zbawiony nie dzięki moim uczynkom, ale Jego łasce, ja chcę żyć też na odpowiednim poziomie. To znaczy, że próbuję na tę łaskę odpowiadać, próbuję tą łaską żyć, próbuję być wierny Chrystusowi, być tym, który kocha siebie, drugiego człowieka i Pana Boga, ale nie to mnie zbawia, zbawia mnie Jego łaska. To jest szalenie ważne, bo zobaczcie, co się dzieje. To sprawia, że Bóg jest sprawiedliwy.
To sprawia, że Bóg jest sprawiedliwy w tym sensie, że każdemu łaskę daje. Nie tylko mi za to, że coś zrobiłem. Nie tylko mnie zaprasza do nieba, bo y, jestem człowiekiem, który wypełnił prawo, ale zaprasza do, do nieba każdego człowieka, bo dzięki jego łasce jesteśmy tam właśnie zaproszeni. To jest szalenie proste i dlatego Paweł się dzisiaj wkurza i mówi: wy głupi Galaci, wy głupi Polacy, wy głupi Niemcy, wy głupi, nie wiem, Austriacy, Amerykanie, cokolwiek. Po prostu wy głupi ludzie wierzący, którzy idziecie za Jezusem i próbujecie się cofnąć do tyłu, do starego prawa, mówiąc, że obrzezanie, że uczynki, że wypełnienie tego prawa was zbawi. Zbawia nas łaska, a my na tę łaskę możemy i jesteśmy zaproszeni do tego, żeby odpowiedzieć, ale nie na odwrót. I tu jest całe chrześcijaństwo, słuchajcie. Możemy być jak y, głupi Galaci, możemy być jak y, zgorszeni Żydzi, możemy być jak głupi poganie, którzy się Jezusem gorszą. I naprawdę my się zajmujemy całym światem. My y, całemu światu pokazujemy, że jest zgorszony Panem Jezusem i tak dalej, że Pan Jezus ich wkurza. Ale zobaczcie, że Pan Jezus nas wkurza, bo my tego Pana Jezusa kompletnie nie przyjmujemy takiego, jakim On się nam daje, to znaczy daje się nam za darmo. Wolimy Pana Jezusa, wolimy Boga, który jest na nasz obraz i podobieństwo, to znaczy jest Bogiem, który robi, daje nam niebo tylko dlatego, że my sobie na nie zasłużyliśmy. Nigdy sobie na niebo nie zasłużymy, nigdy go sobie nie wypracujemy, nigdy przez najświętsze, nie wiem, nasze praktyki pobożnościowe nie staniemy się ludźmi, którzy będą godni tego, żeby pójść do nieba. Do nieba się idzie tylko dlatego, że Pan Bóg tak chce, że Bóg jest sprawiedliwy i On chce tam każdego swojego dziecka, a nie tylko tych, którzy sobie myślą, że sobie zasłużyli. Gdyby tak było, to Pan Bóg się nie różni niczym innym od nas, a co więcej, byłby gorszy od nas, bo często można spotkać ludzi, którzy są tak dobrzy dla innych, dla innych, że, wyczy-, że dają im dobro pomimo tego, że otrzymują od nich zło. A więc nierozumni Galaci, ta historia się powtarza od dwóch tysięcy lat. Paweł się dzisiaj wkurza i spróbujmy się w to wkurzenie wczuć i zobaczyć, że naprawdę jesteśmy zbawieni z łaski, a nie dlatego, że sobie na to zasłużyliśmy. Jesteśmy zbawieni z łaski i Pan Jezus, jeszcze raz to powtórzę, zaprasza nas do tego, żebyśmy z tą łaską, z tą łaską współpracowali, żebyśmy na nią odpowiadali i to jest to coś, co nazywamy naszym dobrym, pięknym życiem, ale nie na odwrót. Dobrego dnia Wam życzę. Do widzenia.